Merry Christmas, everyone.
Siema, witam Was na moim pierwszym vlogmasie, jaki nagrywam dla Was i jaki nagrywam ogólnie jakby kiedykolwiek, bo nigdy nie nagrywałam takich rzeczy, a więc po prostu mogą wyjść mega cringe'owo takie rzeczy, bo w moim wykonaniu takie rzeczy wyglądają cringe'owo, ale no cóż, no. Dobra, a więc ogólnie co ludzie robią na takich vlogmasach, to nie wiem w sumie, bo ja nie oglądałam takich rzeczy nigdy, a więc nie wiem, co po prostu robią ludzie na takich rzeczach, ale no ja mogę wam pokazać, co na przykład w kalendarzu adwentowym dzisiaj dostałam. No to ja mam taki kalendarz adwentowy od rodziców, no i taki, i to są drzwi jakby Świętego Mikołaja, coś takiego. I będzie tego kontynuacja, a więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, yy, co to, co z tego powstanie, to oglądacie dalej. I ogólnie wiem, że cringe, ale jak chcecie się scringe'ować, to proszę bardzo, moje vlogmasy będą często. A więc no, no i jest ogólnie masakra, bo czekoladkowego kalendarza jeszcze nie mam. I to jest w ogóle jakieś, nie wiem, niedorzeczne. Ale po prostu nie kupiłam wczoraj i nie kupiłam dzisiaj. Jednego dnia po prostu będę miała więcej, sobie zjem, no bo na pewno zakupię sobie ten kalendarz z czekoladkami, bo to jest nieodłączna część grudnia, a więc no... Nie wiem, co mogę wam nagrać teraz, bo w sensie mamy już dziewiętnastą, jak to widzicie, pewnie jest później, albo w ogóle inny dzień, ale no mamy na razie dziewiętnastą coś. No i nie przyszło mi do głowy, że wcześniej to nagrać jakiś vlogmas, chociaż myślałam o tym, ale myślałam, a co później, nie? No i jest później, no i nie mam pomysłu. Ale no, mogę powiedzieć wam, co robiłam dzisiaj. No to dzisiaj byłam na spacerze w szkole, no i to tyle. Ale mogę pokazać, jaki mam udekorowany pokój na święta. Więc mam tutaj tak jakby fotel zrobiony. Tu jest taki kocyk z piernikami. No i tutaj taki też kocyk. I ten kocyk był z tego worka. No i po prostu tak sobie zrobiłam, że tak było. Jak będzie mi zimno, to po prostu się nim przykryję, więc jest wszystko pod ręką. No i pokażę wam tu jeszcze, bo w sumie jedyne co mam świątecznego to to. I tu jeszcze. Ta lampka to akurat była, ale tu mamy takie choinki, co kupiłam sobie niedawno. Takie lampki, takie śnieżynki, co nie wiem, czy będzie to widać, ale... O, takie jakby, jakby śnieżynki. Mm, tego piernika to akurat dostałam od wujka i cioci. Yy, no takiego <laughs> krasnala sobie to kupiłam. No tu jest Baduś, tej drugiej ręki to nie pokazuję, bo tam jestem ja z kuzynką, a więc no nie chcę, żeby po prostu nasze twarze były. No i kwiatek jakiś, no i tu jakby jest okno. Jakby nie wiem, co wam jeszcze ponagrywać, bo w sensie te vlogmasy nie będą trwały tak po dziesięć minut, czy tam po dwadzieścia, bo jakby ja nie mam w telefonie tyle miejsca na to, żeby to mieć, bo kilka miesięcy temu miałam w sumie kupione sto gigabajtów, ale tak jakby przy mnie to już został mi jeden.
I coś tam. A więc za dużo tego nie mam, no i za dużo też nie będę tego jakby miała miejsce, żeby to montować i mieć to w telefonie, a że nagrałam to na telefonie po prostu, no to nie będą tak po dwie trzy minuty może coś takiego, ale no. A więc no, możecie napisać w komentarzu, co chcecie na przykład na tych vlogmasach widzieć, a ja idę sobie zrobić kakao. Ja sobie zrobiłam kakao, <laughs> jak pewnie widzieliście już, no i będę teraz sobie piła. No i montowała ten film, a więc no z tego vlogmasa to tyle. Wymyślę coś, żeby było ciekawe te filmiki. Może po prostu też coś poza domem będę nagrywała, żeby też było ciekawiej. A więc no, no i tyle, no to pa!